Chcę ci pokazać robusta, ale nie ma tutaj robusta. A to drzewo sandałowe. Nie wiem, dlaczego po polsku nazywacie drzewo sandałowe. Tu sandał nie rosną. <laughs> To nie dla sandał, dobra?
Ani nie pachnie.
<laughs> Nie pachnie nie tak sandał, ale ładnie zapach to nie tak.
Piękny, no.
<laughs> Nie taka sandał. <laughs> Tutaj idziemy. Wezmę. Tutaj. Albo tam też można. <laughs> Chodź tutaj. Tak. O. Szkoda, że nie ma kwiatek. O, tu kwiatek. Tylko takie młode to jeszcze nie ma zapach. Ale czasami jest zapach. No troszkę.
No troszeczkę.
Prawda? Troszeczkę już.
Pachnie troszeczkę bardziej ostro, nie wiem.
Tak.
Troszeczkę ostro.
To jest. Gdzie widziałem? O, tu, tu, tu.
Nie, chcemy czekać. Musimy czekać.
<laughs> Dobra. O, tu, tu, <laughs> dzisiaj. O, tu. O, proszę bardzo. To jest dopiero zapach drzewo sandałowe. O.
O, tak. A do jaśminu podobnie.
<laughs> Jasminu?
Mamy, no jaśmin, jaśminu.
A, a.
Tak.
Jasmina Bali mało.
W Polsce po, po, pod, podobnie
Duże kwiatki, większe, tak.
A, a, Jasmin.
pachnie, podobnie pachnie.